Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do czytań Twoje odrodzenie, Twoje przeznaczenie. I moi drodzy, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, ale mam nadzieję, że dużo, dużo będzie Wam tutaj rezonować i będzie Wam to niosło dużo radości i dużo też wiedzy. No dobrze, no to zobaczmy, drogie byki, jaki to będzie dla Was czas. Sierpień, sierpień. Poproszę o pokazanie dla byków solarnych, ascendentalnych, księżycowych, jaki to będzie dla Was czas. Pamiętajcie proszę, że czytanie jest z intencją dla subskrybentów, także warto na to spojrzeć. Dobrze, popatrzmy, byki, jaki to jest dla Was czas. 7 denarów. Kochani, no powiem tak, jest to czas urlopu, jest to czas odpoczynku, czas wytchnienia. Widać, że bardzo dużo pracowaliście w ostatnim czasie. I teraz nadchodzi czas takiej weryfikacji, ponieważ efekty Waszej pracy są już zauważalne. I pytanie brzmi, czy te efekty pracy są miarodajne do mojego wysiłku, który został w coś włożony. 7 denarów mówi o potrzebie zatrzymania, o potrzebie odpoczynku, o potrzebie refleksji nad sobą, nad własnym życiem. Tutaj odpoczywamy, przyglądamy się temu, co już mamy, weryfikujemy, co warto właśnie zmodyfikować w swoim życiu, zwłaszcza jeżeli chodzi o aspekt finansowo-zawodowy, ale tu może być w Was, moi drodzy, też taka tendencja do poświęcania się. Poświęcania się dla innych albo do poświęcania się dla aspektu finansowego. Tylko że ten wysiłek, moi drodzy, przy energii 7 denarów bardzo często jest nieadekwatny do wysiłku włożonego w coś. Tu jest dużo pracy. I teraz następuje czas, właśnie sierpień, to jest taki czas, gdzie trzeba będzie podjąć decyzję, które nasiona zasiewamy jako następne.
Tak? Czyli mamy zbieranie naszych owoców, naszej pracy, zbieramy żniwa, ale zastanawiamy się, co teraz zasiać. I siódemka denarów, słuchajcie, właśnie jest taką energią proszącą o odpoczynek, o urlop, o wytchnienie. Ponieważ jeżeli ciało jest bardzo zmęczone, to wtedy trudno jest podjąć decyzję. Dlatego jest prośba, by się zatrzymać, by spojrzeć na coś z innej perspektywy. Zobaczmy, z czym ta energia 7 denarów, drogie byki, najbardziej tutaj rezonuje. Co chciałoby Wam być przekazane na sierpień? Rycerz mieczy. Tutaj mogą być dla Was istotne sprawy formalne, mogą być też bardzo ważne rozmowy, komunikacja. Komunikacja ze światem, komunikacja z drugim człowiekiem. I w tej komunikacji jest potrzeba lekkości, jest potrzeba wyrażania własnych potrzeb, ale w sposób zrównoważony, w sposób stonowany. Dlaczego? Ponieważ rycerz mieczy jest postacią bardzo inteligentną, natomiast często bywa raptusem. On szybko myśli, szybko mówi, szybko decyduje. Fakt, jest też postacią, która świetnie pomaga przy wychodzeniu z różnego rodzaju długów, deficytów, z takiego dołka, w którym być może jesteśmy. Rycerz mieczy świetnie, tak? On sobie tutaj daje radę. Czyli wiecie, chodzi tutaj o to, żeby zatrzymać się i mówić wprost, czego Wy potrzebujecie, ale właśnie z tą energią lekkości, dążenia do porozumienia. Ważne będzie to, żeby wyjść z takiego pośpiechu, z takiej energii oceniania powierzchownego innych ludzi. Bardzo ważna jest jasna i klarowna komunikacja, drogie byki. I mniej pośpiechu, mniej pośpiechu. No dobrze, no to zobaczmy w takim razie, co wydarzy się w sierpniu. Co wydarzy się w sierpniu dla Was? Co wydarzy się w sierpniu? Karta świata, cesarz, I as kielichów. Słuchajcie, wchodzi energia lekkości, wchodzi energia miłości, wchodzi energia szczęścia, transformacji. Mam takie poczucie, że Wy, moi drodzy, będziecie zamykać jakiś etap w swoim życiu, gdzie być może było dużo jakiegoś stresu, napięcia i mamy zamknięcie tego cyklu. Wchodzi porządek, ale to jest taki już inny porządek. Tutaj nikt nam nie dyktuje żadnych warunków. Tutaj sami sobie jesteśmy szefem, sami sobie jesteśmy przyjacielem. Zamykamy pewien cykl, w którym gdzieś ktoś był nad nami, gdzieś ktoś za nas decydował. Ja w ogóle mam takie poczucie, że Wy macie w sierpniu pełnię szczęścia, macie sukces, macie obfitość pokazaną. Obfitość w każdym tego słowa znaczeniu. I jeżeli pojawi się przy Was mężczyzna, to powiem tak, ten mężczyzna ma dla Was uczucia i on może wnieść dobro do Waszego życia. Ale zwróćcie uwagę, czy nie jest to też ktoś, kto nie lubiałby tutaj dominować i troszeczkę zarządzać albo dyrygować. Zwróćcie na to uwagę, ponieważ to należałoby tutaj wziąć pod lupę i przetransformować, jeżeli tak jest. As kielichów, słuchajcie, mówi o miłości. Mówi o tym, że coś pięknego do naszego życia wkroczy. Tutaj też ważne mogą być kontakty z zagranicą, mogą być ważne kontakty z ludźmi z innego miasta. Może tak być, ponieważ mamy tutaj kartę świata, która mówi ogólnie o energii podróżowania. Ja jeszcze dopytam, czym w takim razie jest karta świata tutaj dla Was? Jest wielką siłą, którą odzyskujecie, moc, witalność, radość, optymizm i umiejętność pokonywania przeszkód. I to Wam przynosi sukces, to Wam przynosi szczęście i spełnienie. A kim jest, moi drodzy, ten cesarz? Bo to jest cesarz akurat pokazany w takiej energii dość trudnej. Kim on jest? To może być ktoś na polu zawodowym. Zwróćcie na to uwagę, czy w miejscu pracy, w którym jesteście, właśnie nie czujecie się jak na sznureczkach, tak? Że macie chodzić jak w zegarku. Jeżeli tak jest, moi drodzy, to tutaj na horyzoncie pojawia się nowa propozycja pracy, nowa oferta, nowa relacja.
Mamy ewidentne zakończenie jakiegoś cyklu, który był dla Was niewygodny, który obciążał Was w dużym stopniu. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. To jest też czas transformacji, drogie byki. Dlatego warto się zatrzymać, by nie lecieć na oślep. O, dosłownie. Warto się zatrzymać, by nie lecieć na oślep i nie przegapić pięknej szansy. A czym jest ta piękna szansa? Jeszcze dopytajmy. Czym jest ta piękna szansa? Jest to szansa na wprowadzenie do swojego życia bezpieczeństwa materialnego, równowagi w relacjach, równowagi w braniu i w dawaniu. Na to macie szansę. Macie szansę na stworzenie relacji, w których tyle samo bierzemy i tyle samo dajemy. Dobrze. Co odchodzi do przeszłości? 8 mieczy. Odchodzą Wasze trudne myśli. Odchodzi właśnie to poczucie zniewolenia, moi drodzy. Odchodzi poczucie zniewolenia. Zobaczcie, tutaj jest coś na rzeczy przy tym cesarzu. Ten cesarz, powiem tak, on taki najbardziej życzliwy nie jest. Tak? On najbardziej życzliwy nie jest. To może być w ogóle ktoś dość despotyczny, dość trudny w obyciu. I widzę to przy Waszej pracy najbardziej, tak? Widzę to najbardziej przy Waszej pracy. Ale Wy macie szansę na równowagę. Odchodzą Wasze trudne myśli, Wy się z tym żegnacie i macie tutaj transformację i zakończenie. Czego to jest zakończenie? Dopytajmy. <laughs> Bycia po prostu naiwnymi. To jest zakończenie patrzenia na świat tylko przez pryzmat dziecka, tylko oczami dziecka. Odchodzi Wasza taka naiwność, łatwowierność, ale też pochopność, pochopność po prostu w podejmowaniu działań, w podejmowaniu decyzji, być może w osądzaniu odchodzi pochopność, słuchajcie. Może być też tak, że coś, co Wy wcześniej planowaliście, po prostu się nie spełniło, nie sprawdziło się i kończycie z tym. Po prostu kończycie z czymś, na co czekaliście, ale coś, co nie dało Wam tych efektów. Może być też tak, że po prostu przestajecie się martwić o swoje dziecko, ponieważ widzicie na horyzoncie dobre perspektywy dla właśnie swojego dziecka. Przestajecie się martwić, tak? Czujecie spokój, zaczynacie odczuwać spokój. To dla tych, którzy mają dzieci.
Co odchodzi? Tak, odchodzi 7 buław, czyli takie poczucie, że o wszystko zawsze muszę walczyć. Odchodzi nerwowość, za to wchodzi spokój, zatrzymanie. Powiem tak, ja odczuwam tutaj u Was taką energię błogości. Dla niektórych może być sierpień czasem pełnym wyzwań. Może być czasem też w pewien sposób trudnym, bo jednak karta śmierci, karta transformacji mówi o zamknięciu jakiegoś cyklu, o tym, że coś bezpowrotnie się kończy. Ale to, co się bezpowrotnie dla Was kończy, to po prostu troska. Troska o albo dzieci, albo troska związana z czymś, gdzie na coś czekaliście, a coś nie przyniosło rezultatów. Dobrze, to zobaczmy, co pozytywnego do Was przyjdzie. Pozytywne. Uwolnienie bólu, oczyszczenie i wyzwolenie. Z czego się wyzwalacie? Dopytajmy, z czego się wyzwalacie? Ze strachu przed zmianami. Po prostu. Ze strachu przed własną przeszłością. Następuje tu piękna energia uzdrowienia i tego Wam bardzo serdecznie życzę. Popatrzmy w takim razie jeszcze, co w miłości? Co w miłości? Wkracza zabawa, wkracza radość i jest powiedziane: wezwij swoją bratnią duszę, przywołaj swoją bratnią duszę. Wyobrażaj sobie, jak się czujesz przy swojej bratniej duszy, afirmuj bratnią duszę i ona pojawi się w Twoim życiu. Tak? Co z kart mocy? Jaka rada dla Was? Przytul swoje wewnętrzne dziecko. Ucisz surowego krytyka. Kochaj siebie bezwarunkowo. Jesteś wspaniały, taki jaki jesteś. Oraz przestrzeń, w której mieszkasz, ma Tobie służyć. Zastanów się, może czas na pozbycie się starych rzeczy. W zagraconym otoczeniu nie ma miejsca na rozwój duszy. I przesłanie z kart Twoje światło. Już to robisz. Nie myśl o tym zbyt dużo. Uważnie obserwuj swój kompas. I teraz tak. Tak, jest tu prośba też do Was, żeby nie pospieszać pewnych procesów, żeby nie pospieszać zmian. Wyjdźcie z pośpiechu. Sierpień jest czasem odpoczynku, jest czasem zatrzymania. Tu nie ma miejsca na pośpiech. Jeżeli wydaje Wam się, że nic nie robicie, że nie widzicie żadnych efektów, to góra chce powiedzieć, że właśnie te efekty są widoczne, a Ty jesteś w błędzie, jeśli uważasz, że inni robią szybciej, albo że Ty jeszcze nic nie zaczęłaś, nie zacząłeś. Jest powiedziane, że jesteś na właściwej ścieżce. Kochani moi, ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam Was do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za Wasze subskrypcje oraz lajki i zapraszam do kontaktu prywatnego. A na ten czas żegnam się z Wami. Buziaczki, całuski i do zobaczenia.